Dobrze szło, dobrze szło. Aj. <clears throat> Mhm. Dużo silniejsze ciosy wyprowadza. O kurde. Osiwałem. Trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest! Ikona Godfreya. <clears throat> Okej. A na co mi ikona Godfreya?
Lands of Liurnia. Rennala is queen of the Carian Royals, who govern the Academy. But Rennala herself is no demigod. Her beloved Radagon left her to become Queen Marika's second husband, taking the title of King Consort. The Great Rune dwells within the amber egg that was Radagon's gift to her. Morgott the Grace-Given is Lord of Leyndell, the capital city. It lies at the foot of the Erd Tree, in the east of the Altus Plateau. But the Two Fingers forbid us from venturing there, until we've acquired enough great runes to repair the Elden Ring. Set your sights elsewhere for the time being. The Veiled Monarch can wait. Praetor Rykard is the lord of the Volcano Manor on Mount Gelmir. He is a ruthless justiciar who commands a company of inquisitors, reviled for his serpentine demeanor. The volcano, Mount Gelmir, lies in the west of the Altus Plateau, the realm of the Erd Tree. It was the stage of the most appalling battle in the entirety of the Shattering. Rykard has committed the grave sin of blasphemy, marking himself as an enemy never to be forgiven. General Radahn, the famed Red Lion and Scourge of the Stars, is a ferocious warrior. He fought Malenia and her rot to a standstill in the Caelid Wilds to Limgrave's east. And now Caelid has been engulfed by the Scarlet Rot. Even approaching the region is no mean feat. I've heard survivors of Radahn's army are still in the wilds, staving off the rot with fire. And if it's true, I suspect Radahn is still there as well, in Caelid. Though I doubt he much resembles his former self anymore.
So, Godrick the Grafted, Lord of Stormveil. Despite being the blood of Godfrey, first Elden Lord, he's a grotesque old fool grasping for power. His castle lies upon the cliff to Limgrave's northwest, but I suspect you know that well enough already. Oh, my apologies for that nasty business. Ensher got rather ahead of himself, it seems. As his master, I'd like to express my regret. But now, Ensher is slain and gone. Finished. Forevermore.
O, ty posrańcu. Nie.
No zabijesz go.
Co?
Zabijesz go.
I to mam dużo fiolek. Miałem fiolek. Od cholery. Miał być unik. Okej. Ale ja to uwielbiam. Już kilka razy klikałem w fokus. Coraz gorzej. Coraz gorzej. Nie! Przeżyłem! Ej, ej, ej! Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem! Ale odjebałem manianę. Ju!
Jaki super, chodź.
Jaki fart!
Jaki super, chodź. Chodź.
<laughs>
Jestem. Halo?
No, no, no. Skupiony jestem, skupiony jestem, wiesz?
Mm? Mhm.
Już puściłem klawiaturę w pewnym momencie, podniosłem ręce do góry i takie kuźwa zginąłem, nie? Ale zostało mi tyle życia, że przeżyłem, wiesz, bez życia.
Ja wiem, o co chodzi.
Dole.
<laughs> Te, to...
Stoliłem, bo trzeba było wtedy, co byłem w takiej sytuacji, wziąć i użyć na niego e, tego silnego, tego, tego, tej mocy miecza. A
Znaczy no jest trycki.
nie. <clears throat> Kurde, jak on wchodzi w to... No, najgorsze jest to, że on się tak samo przygotowuje do trzech różnych ataków.
No wiem, wiem, dzwoniłem, tylko nie odbierałem. Nie, nie śpię nim, nie bij się. No pa.
Uż. Kur... Przeturlał się po mnie. No to chyba będzie dwieście siedemdziesiąt jeden na strzała. Jak taki grubas może się tak szybko poruszać?
Magic.
No i już nie mam butelek. Zabity! Zabity! <laughs> Zabity! Zabiłem go! Zabiłem! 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 Jest! Dziękować. Arigato. Siema piesku. Co ty potrafisz? O Jezus Maria!
Gdzieś tego bossa widziałem.
<laughs> Jaki biedny! Już mi go żal. O jaki biedny zwierzaczek.
<laughs> Jaki biedny.
Czekaj, ile?
Jaki biedny zwierzaczek.
Aż mnie zakrztusiło z tego damage'a.
<laughs> Jaki biedne stworzonko. Oj, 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 oj.
Dobra, za dużo gridowałeś.
Jakie biedne. Jaki lisek kochany. Przedmiot. Błyskamienne ostrze. O, to jest do czegoś istotnego. Te ostrza yy, pozwalają nadawać cechy broniom, nie? Plac. Już miałem iść w dobrą stronę, po czym stwierdziłem, że nie, yy, że jeszcze sobie ogarnę jedną rzecz i, i wróciłem się tam i, i, i to było to. Ziomek? Uspokój się. Mungrum, uspokój się. Karyjski rycerz. No, healował się będzie menda głupia. Haha, i nie miałeś fiolki, nie miał fiolki.
Aha, to ci daje.
Hush, little Calva.
Jo.
I'll soon birth thee anew, a sweeting fresh and pure.
Dobra, gdzieś na necie znalazłem info, że trzeba wykańczać świecących się na żółto. Także tego się trzymajmy. I ta pani ma spaść, jak wykończymy iluś tam świecących. O właśnie. I ją wtedy trzeba, brzydko mówiąc, tutaj... No domyślacie się, co jej trzeba zrobić.
Fabix pisze, pisze, że jest jakaś specjalna umiejka tej broni, którą posiadam, że jak dwa razy wcisnę kontrol, to robię teleport. Sprawdzimy. O ile mam na tyle ten e, staminy, energii, many. Ładna. Biedna.
Ah, my beloved, have no fear. I will hold thee. Patience. Ye will be countless born, forever and ever.
Upon my name as Ranni the Witch. Mother's rich slumber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide of the last queen of Caria, Rennala of the full moon, and the majesty of the night she conjureth.
Ona jest chora! Tak nie wolno!
Come,
Uspokój się, babolu, ty! Nie chcę tamtego bić, chcę ją wykończyć. No, babolu, ty! To je babol.
oh little Ranni, my dear daughter, weave thy night into being.
Wizerunek królowej pełni księżyca. Wielki runy nienarodzonych. Tam, taram, tam, tam, tam. G G. <laughs> Nie, ja wiem, ja wiem, ja tutaj nie da się użyć innego słowa, jak gwałcę te bossy, więc no cóż, trudno się mówi.
Where did ye flee, my sweetings? Come Out from whence ye ah, thou, is it thy wish to be born anew? To become a sweeting, reborn of my beloved egg?
Nie? Do odrodzenia jest potrzebna łza larwy. Kosmetyka. Nie!
Enough, I birth thee.
Moja piękna postać. Moja piękna postać, nie zbliżaj się do mnie. <laughs> Oż ty gadzie! Ty me, mendo nieumyta. O, zginąłem!
No, brawo, brawo. Czekaj, muszę zobaczyć jego śmierć. Mówisz, że jesteś niemityczny.
No zginę! Znowu! Nie zebrałem tych run i znowu mnie zabił. Typ z jakąś autopowtarzalną kuszą po prostu. Podchodzę pod typa, on strzela trzy razy i ginę. No i już mi przywalił. Przecież tego typa się nie da zabić.
Da się. Tylko trzeba umieć. <laughs>
No chodź tu, pierdzielniku. Haha! Zabity. Straciłem jedyne sto sześćdziesiąt tysięcy run, nie? O, tam jest jakiś typ. Nie, to, to na pewno nie będzie do zabicia. Czy będzie do zabicia? To jest do zabicia gość, czy nie? Powiedzcie mi.
Już moment, bo sam walczę teraz. Już poczekaj sekundę.
Nie. <laughs> Jak Fabix pisze, nie, nie. No jak to nie? Rzucił się na mnie. Ty gadzie, Fabix, ty zdrajco. Ty. Ja ci zaufałem. Ja ci zaufałem.
On ci zaufał. Dobrze, tak trzymaj, Fabix. Ciekawe, jak ci pierwszy raz nim pójdzie.
On jest jakiś rąbnięty! Giń!
No.
No i zginął, posłuchał się.
Nie.
Aha! <laughs> Fabix napisał, że miałem do niego nie iść. <laughs>
<laughs>
A nie, że nie, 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 nie boss. A mogłem mu zrobić takiego pięknego backstaba. Hej, to gdzie jest ten brzydal? W tamtą stronę. A, bo ja tu unikałem tego ziomka. O właśnie, tego ziomka. O, jak mi grzmotnął. No nie działa. Uff, ale on zadziałał. Nie wiem, czy ja to mam po prostu wyczekać w jakimś momencie, zrobić timing, czy, czy o co chodzi, ale no nie działa mi to, to, to. I będzie zgon.
Wie ktoś, ile jest maksymalnie tych butelek? Tak zwanego Estusa.
Estusa? Chyba piętnaście. Zaczyna mnie to irytkować. Nie po to tyle godzin farmiłem.
Będziesz czym marzyć?
Tak będę czym czy marzyć. Ale to uwielbiam. Dobra, zginżesz. Cios za cios. Byłoby śmiesznie, jakby ten typ któryś z tyłu wszedł mi na plecy i mnie dobił. Run władcy? Serio? Z takiego jakiegoś podrzędnego typa? Nie. Jest! Właśnie, ja przy ostatniej śmierci podniosłem licznik śmierci, czy nie?